Rozwój dronów chyba najbardziej dotknął rozmieszczanie i zabezpieczenie stanowisk dowodzenia. Pamiętajmy, że jeżeli drony czy rakieta uderzy w wyniku rozpoznania dronów albo naprowadzona przez drony uderzy w stanowisko dowodzenia, to ładunek zniszczy całe to stanowisko, czyli tak naprawdę zginą ci żołnierze. Więc stanowiska dowodzenia raczej powinny zmierzać w kierunku małej ilości osób, że nawet jeżeli trafi punktowo rakieta w kontener transportowany czy wóz dowodzenia, to zginie góra trzy osoby, żeby ciągłość dowodzenia była bez zaskoczona, bo to są ludzie doświadczeni. Więc takie stanowiska dowodzenia wymagają zabezpieczenia. No przede wszystkim musi być ochrona, gdzieś ukrywane kamerki, które będą na przykład podchodzące oddziały specjalne w dystansie w, na przedpolu przed stanowiskiem dowodzenia. Będą podchodzić, czy będą chcieli zaatakować dronami, czy bezpośrednio stanowisko dowodzenia, żeby zdobyć informacje, no to będą zabezpieczenia. Musi być zabezpieczenie, na przykład rozpoznanie obrazowe, gdzieś rozmieszczenie w jakimś pasie przed tym, czy nawet w ramach powszechnej O P L rozpoznające nadlatujące drony. No i oczywiście ostateczna obrona przed dronem. No ale to nie wszystko, tak? Bo takie stanowiska dowodzenia muszą być też odpowiednio rozmieszczane, czyli muszą być ukrywane najlepiej pod ziemią, tak? Czyli mamy jakiś domek mieszkalny czy państwowy i obok w podziemiach jest wejście do stanowiska dowodzenia, które się znajduje z kilku części. Gdzieś tutaj jest magazyn uzbrojenia z zapasami, a tutaj jest stanowisko dowodzenia, gdzie rządzą. Stanowiska dowodzenia można też budować najlepiej z kontenerów, tak? Tymczasowo z okapem, gdzieś na tyłach, albo stawiać podwójne i maskować w odpowiedni sposób, ale to dalej od frontu. Im bliżej frontu, tym bardziej musimy zakopać w ziemię, żeby nie można było wykryć, zabezpieczyć przed uderzeniami, czy nawet jak zaatakuje dron, żeby nie przebił takiego stanowiska dowodzenia. Więc powszechne po prostu będą stanowiska dowodzenia rozmiaru kontenera, bo przede wszystkim chodzi o łatwy transport za pomocą tira. I takie stanowisko dowodzenia musi mieć określoną obronę, na przykład zasłonę w postaci siatki, która będzie podnoszona na kierunku nadlatujących dronów. To będą, zamiast balonów będą drony. Podniesie się siatka, uderzą tu drony, siatka opadnie. Automatyczne stanowiska strzeleckie, przejeżdżające urządzenia uzupełniające luki, czyli na tak zwane zasadzki, bo zmienia się w grze, czy drony kamikadze. To wszystko powinno być już ćwiczone w ramach nowych S D.